Witam serdecznie w poniedziałek. Zaczynamy, kochani, nowy tydzień, szóstego czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Yy, Runa Jera, trzynasta runa w Futharku, czyli trójeczka. Szczęście, obfitość, mówi o nagrodzie, spełnieniu jakiegoś małego marzonka. Dzień bardzo sprzyjający, urodzajny, harmonijny. Yy, Runa Jera mówi, że jeżeli marzyłaś o jakimś sukcesie zawodowym, jakiejś, jakiejśkolwiek tak rzeczy, starałeś się o to w ostatnim czasie, tak to przyszło, przyjdzie dzisiaj, przyjdzie dzisiaj spełnienie. Karta mówi tutaj o sukcesie zawodowym, czy też finansowym, spełnieniu marzenia. Tak, dziś Runa Jera mówi, że dla pracujących, <laughs> tych, którzy się wcześniej starali, jest to dzień obfitości, dzień zbiorów, tak? Na ogół jest to czas radości, dobrego zdrowia, pomyślności w pracy. To czas obfitości, tak? W całym tego słowa znaczeniu, więc każdemu według zasług, tak? I według włożonej pracy. Jera mówi o tym i energia runy Jera mówi o tym, że na wszystko musi przyjść czas i miejsce. I ktoś, kto ostatnio nie pracował, nie osiągnie teraz też tych dodatkowych profitów, tak? Bo to jest jakby naturalne. Czas nagrody to jest dla osób, które wcześniej włożyły jakiś wysiłek, skupiły się nad jakimś zadaniem, to dzisiaj, dzisiaj otrzymają plony, może jakąś nagrodę, może, może coś dzisiaj uda się dopiąć na zakończenie i już nie będą musiały tego, do tego wracać. Jest to dzień właśnie otrzymujących zysk. Runa, runa sprawiedliwości, kochani. W miłości może być spotkanie bratniej duszy, tak? Może to być spotkanie kogoś, z kim można wejść w głębszą relację. Też zwiastuje to bardzo pomyślnie. Dla tych, którzy gdzieś tam nie podokończali pewnych rzeczy, raczej nie powinni wchodzić w nowe, raczej skupić się na tym, co, co, co niedokończone, bo energia runy Jera może wymieść po prostu <laughs> to, co, to, co gdzieś tam nam jeszcze zalega i może to się z tego niekoniecznie fajnie podziać, więc lepiej skupmy się i dokończmy to, co mieliśmy dokończyć, tak?
Runa Jera mówi dla osób, które wcześniej wkładały wysiłek w jakąś sprawę, w jakieś zlecenie, w jakieś zadanie. Mówi o tym, że każdy odp- potrzebuje odpoczynku i dziś jest taki dzień, żeby troszkę mm, dla tych, co intensywnie wkładali energię w załatwienie jakiejś sprawy. Runa Jera mówi, że dziś jest dzień odpoczynku, dzień plonów. To jest tak jak, tak jak ziemia potrzebuje zimy, tak, że na wiosnę siejemy, tak, potem dbamy, to dojrzewa, na jesień zbieramy plony, a zimą ziemia odpoczywa. Tak samo jest u nas z każdym jednym zadaniem, z każdą jedną sprawą. Jeżeli zrobimy dobry plan, rozpoczniemy, dbamy o to jako swoje dziecko, no to przychodzi czas plonów. I, i Jera właśnie o takich plonach tutaj mówi, tak, że jak zadbaliśmy dobrze, dokończyliśmy, no to obfitość z tego ziarna będzie. Jeżeli nie, no to niestety powymiata troszeczkę. Także runa tu, tu, tu podpowiada, że jest na wszystko czas. Dla niektórych też runa mówi o tym i apeluje też o cierpliwość, tak? Bo może ktoś jeszcze gdzieś jakby jest na etapie opieki tego ziarna, tak? Albo tej rośliny, która wyrosła z tego ziarna i jakby jeszcze nie jest czas na zbieranie tych plonów, obfitości. Runa apeluje, żeby jeszcze to pielęgnować, tak? Bo przecież jakby przyrównuje tutaj to, że jeżeli zbierzemy za wcześnie owoc, no to po prostu on nie będzie smaczny i jakby no też i w życiu, jak nie dokończymy jakiejś sprawy, tylko w połowie zaczniemy szukać efektów, <laughs> no to niestety, <clears throat> ale ich nie znajdziemy. Więc jakby wszystko, wszystko jest w swoim czasie, ma swoje miejsce. Runa tu apeluje o cierpliwość, tak? I mówi, żebyśmy wykorzystali wszystkie możliwości, tak, dokładnie w takiej formie tutaj, do jakiej mamy dostępność w danej chwili, jeśli chodzi o jakąś sprawę. Na pewno runa Jera mówi i energia runy Jera mówi o tym, że każdą pracę, jaką podejmiemy, zostanie nam wynagrodzona, tak? I nawet jeżeli dziś y, jesteśmy na etapie jeszcze pielęgnacji, to na pewno zostanie nam to wynagrodzone, tak, w odpowiednim czasie i miejscu. Ile włożymy w tą daną sprawę pracy i zaangażowania, taki będziemy mieć też efekt końcowy. Także energia runy Jera, obfitość, zdrowie, dla niektórych już na dzień dzisiejszy wypłata, nagroda za to, co zostało wcześniej włożone. Dla niektórych jeszcze etap pielęgnacji, a dla niektórych, którzy w ogóle nie robili nic, no nie otrzymają po prostu tej y, nagrody, zadowolenia, ale dzień bardzo sprzyjający, więc y, jakby nie będzie się działo też nic, co y, byłoby niepokojące, tak? Także dobry, dobry dzień, pełen zdarzeń przyjemnych, tak? Y, także taki jest przekaz runy Jera. Zobaczymy sobie, co aniołki nam dzisiaj. Teresa. Przerwa. Do tej pory byłeś bardzo zapracowany, spełniając potrzeby innych. Teraz nadszedł czas na odpoczynek i zajęcie się sobą. No właśnie. Być może intensywnie bardzo pracowałeś, dla wszystkich byłeś otwarty, pomocny. Archanioł, aniołek Teresa mówi, że masz w tej chwili zainteresować się sobą, może swoim ciałem, może swoim umysłem, może trzeba wyjść na spacer, dotlenić się, przytulić do drzewa, może pomedytować, może zwyczajnie jakąś yy, przyjemność sobie yy, sprawić. Tak? Pamiętaj, teraz nadszedł czas na odpoczynek i zajęcie się sobą. Będziesz zbierał obfite plony, jeśli pracowałaś przez, przez ostatnie dni, przez ostatnie miesiące. Mimo poniedziałku będziesz, będziesz, yy, będziesz zbierał plony, nie będziesz zaczynał nowych rzeczy. A niektórzy będą zaczynać dzisiaj. <laughs> Ci, co wcześniej odpoczywali, mieli wcześniej ten dzień nagrody. Wszystkiego dobrego, życzę super poniedziałku, słonecznego, yy, pozytywnej energii dla każdego Ciebie. Dziękuję, że jesteś. Proszę o łapki w górę, subskrypcję. Dziękuję serdecznie. MiMeRuna.